Cześć, nazywam się Michał i dzisiaj opowiem Wam o rozszerzeniach w naszej szkole Pryzmat. Rozszerzenia można miksować w najróżniejsze sposoby. Jest tu dowolny wybór rozszerzeń. Nie ma żadnego znaczenia, czy przedmiot jest bardziej humanistyczny, czy jest bardziej przyrodniczy, czy też ścisły. Można łączyć je na przykład polski z chemią, biologia z polskim, matematyka z chemią. Jest tutaj bardzo duża dowolność. Czy w naszej szkole zaczyna się rozszerzenia tak jak w normalnym trybie? Otóż nie. W pierwszej klasie przez pierwszy semestr uczniowie nie rozszerzają żadnego przedmiotu. Nie mają dodatkowych lekcji i mają czas na zastanowienie się nad wyborem rozszerzenia. W drugim semestrze uczniowie wybierają jeden z czterech przedmiotów wiodących. Jest to matematyka, biologia, polski i historia. Z tych przedmiotów na koniec pierwszej klasy zdaje się egzamin. Potem w drugiej klasie, w pierwszym semestrze zaczynają się pozostałe rozszerzenia, czyli dochodzi geografia, W O S, chemia i po prostu pozostałe inne przedmioty. Daje to uczniom czas na dokładne przemyślenie swoich wyborów, ponieważ jest to ważna decyzja w życiu każdego człowieka. Aby pomóc pierwszoklasistom w wyborze rozszerzenia, szkoła przygotowała foldery, które nazywamy roadmapami. Każda roadmapa jest przydzielona do jednego przedmiotu rozszerzającego. W tych roadmapach można znaleźć informacje na temat ilości kartkówek w trakcie pobytu w naszym liceum, ilości sprawdzianów, ilości godzin, które trzeba spędzić na nauce danego przedmiotu. Można tutaj znaleźć także informacje na temat, jakie kierunki można wybrać po rozszerzeniu tego przedmiotu. Uważam, że jest to bardzo pomocne w tym jakże ważnym wyborze, jakim jest nasze rozszerzenie.